Dzień dobry. Dzisiaj chcę przybliżyć Państwu cechy wspólne ekspresów marki Siemens. Pierwsza cecha wspólna ekspresów marki Siemens to ogrzewacz przepływowy wody. Urządzenie, które podgrzewa wodę tylko w momencie, kiedy ona płynie. Nie magazynuje jej, nie zużywa energii, tym samym jest również w stanie utrzymywać stałą, niezmienną temperaturę podczas zaparzania kawy. Drugim takim bardzo ważnym elementem jest ceramiczny młynek. Ceramika, jak wiemy, jest materiałem, który jest stworzonym przez człowieka. Jest to rodzaj kompozytu o bardzo wysokiej trwałości i twardości. Dzięki temu młynek się nie tępi, a dodatkowo nie kumuluje ciepła podczas tarcia. Tym samym nie dopala nam kawy i kawa zawsze smakuje dokładnie tak samo. Trzecim ważnym elementem w tym całym zestawieniu jest wyciągana jednostka zaparzająca. Dlaczego tak bardzo ważny jest ten element? Otóż dlatego, że musimy tutaj pomyśleć o higienie ekspresu. Tym samym kawa jako produkt organiczny nie będzie nam się wewnątrz namnażała, nie będą się zbierały bakterie wszelkiego rodzaju, czy może nieczystości. Kolejna bardzo ważna sprawa to inteligentna pompa. Pompa, która podaje nam wodę pod stałym, niezmiennym ciśnieniem, co jest niezmiernie ważne do przygotowania porządnego, aromatycznego espresso.